Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w podcaście Macieja Dobrzańskiego. Dzisiaj warunki nagrywania tego filmu no nie są studyjne, tak to nazwijmy, wyjątkowa okoliczność, ponieważ jesteśmy w Galerii Na Poddaszu Prudnickiego Ośrodka Kultury, proszę Państwa, gdzie odbywa się właśnie w tej chwili kolejny już, kolejna już właściwie wystawa prac grafik Marka Bienia. Marek Bień to chyba facet, którego nie muszę przedstawiać Państwu, wszyscy go doskonale znamy. Człowiek, który chyba jak nikt inny w Prudniku potrafi przyciągnąć naprawdę rzeszę młodych ludzi do Prudnickiego Ośrodka Kultury, no i generalnie potrafi młodych ludzi zainteresować sztuką. Oczywiście tutaj, że tak powiem, kategoria wiekowa naszych dzisiejszych gości jest bardzo różna, ale tych młodych naprawdę bardzo wielu. Marku, jak ty to robisz?
Nie wiem, ja po prostu e, cały czas z, z młodzieżą e, przybywam, rozmawiam, jak chodzę na zajęcia do szkół, zapraszany jestem na jakieś prelekcje, czy na jakieś zajęcia plastyczne, czy to jest gimnazjum, czy, czy szkoła jakaś zawodowa ogólniak, to później po tych lekcjach dostaję dużo zaproszeń na, na gdzieś portalach tego i każdego, każdemu, każdego zapraszam po prostu, znaczy przyjmuję.
Mhm.
A dwa, że zdarzają się takie też sytuacje, że jak, jeżeli na przykład mówię o jakimś problemie, to później mi ktoś jakiś tam, y, pewna osoba pisze, że ma taki problem i co z tym zrobić.
Mhm. Mhm.
I nieraz był, ostatnio był też taki przypadek, że y, y, napisał do mnie chłopak z Podgórnej, że go gnębią i cały dzień się zastanawiałem, co zrobić.
Mhm.
Mówiłem, idź do pana dyrektora, nie? On nie chciał, nie chciał, ale pod koniec dnia powiedziałem, dzwonię i zadzwoniłem do dyrektora. Yy, Powiedziałem, dyrektor mówi, że wie już w całej sprawie, ale dzięki, że tego, więc i później
Czy myślisz, że sztuka może też właśnie pomagać w takich relacjach międzyludzkich, tak?
tak, no bo przy okazji tej sztuce zawsze jest ten poruszany, ten trochę ten okres mój ciemny w tym życiu z, z tego, więc yy, przeważnie te lekcje w starszych, ze starszymi w szkole to są nawiązane do uzależnienia, a później na przykład robimy jakieś komiksy, rysujemy komiksy nad, o tematyce danego właśnie problemu.
Mhm. Mhm. Marku, dzisiaj była na rozpoczęciu tej wystawy mowa o tym, że już czterdzieści takich wystaw na twoim koncie.
Tak.
No oczywiście nie wszystkie odbyły się tutaj w Prudniku.
Mhm.
Gdzie jeszcze pokazywałeś swoje, swoje obrazy poza naszym miastem?
Miałem, trzy razy miałem w, w Czechosłowacji, miałem w, w Knowie i dwa razy w Trawnej, miałem y, y, trzy razy w Opolu, miałem w Krakowie wystawę, y, w Głogówku.
Mhm.
To są wystawy nie tylko moje, tylko też zbiorowe, jak na przykład na y, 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 Pięciu Żywiołów był taki cykl w Głogówku, więc tam na przykład przychodziliśmy, przychodzili różni, różni twórcy i wystawialiśmy po dziesięć swoich prac.
Mhm.
Czy też tu, tu w Prudniku były też takie dwie wystawy w muzeum yy, właśnie Prudnickich na przykład, nie?
Mhm.
I tak się po prostu, ten, a w sumie to tak po całej Polsce, bo miałem w Srebrnej Górze, to już jest nie do spamiętania, tak żeby teraz przytoczyć wszystko.
Od, od ilu lat już tworzysz?
W dwudziestym trzecim roku miałem, w dwa tysiące dwudziestym trzecim miałem pierwszą wystawę, ale w sumie tysiąc...
W dwa tysiące dwudziestym trzecim chyba nie miałeś pierwszej wystawy. W dwa tysiące trzecim.
W dwa tysiące trzecim, tak, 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 no ja się przejęzyczyłem, ale, ale y, tworzyłem już gdzieś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym którymś tam roku, piątym czy szóstym też nie powiem, bo to czas zacząłem po prostu rysować.
Tak, ja nie jestem taki mądry, dzisiaj, dzisiaj się o tym dowiedziałem. <laughs> Mhm.
Dopiero później gdzieś tam poszedłem do Domu Kultury z tymi pracami, żeby pokazać i no i się Agata zainteresowała właśnie, Agata Wilczek, tak, Agata Wilczek, tak.
Mhm. Agata Wilczek nad, nad, nadmienię, z Prudnickiego Ośrodka Kultury.
Ona się właśnie zainteresowała i tak jakby się mną zaopiekowała i właśnie y, dzięki niej była ta pierwsza wystawa i, i to wszystko tak się od Agaty zaczęło w sumie.
Mhm.
Nie?
Marku, ja się nie będę tutaj robił z siebie znawcę sztuk plastycznych, po prostu się na tym nie znam, natomiast tyle co widzę, no wiem, że ty masz ten styl taki bardzo specyficzny, bardzo charakterystyczny.
Mhm. Mhm.
Powiedz właściwie, jaki nurt w sztuce ty reprezentujesz i czy starasz się coś reprezentować, czy to po prostu tak wychodzi samo z siebie?
Nie, no taki bliski memu sercu jest grafika i jest pop art i optical art, czyli gdzieś te właśnie kreseczki białe na czarnym tle albo różne fi-, figury geometryczne, gdzie się powtarzają, tworzą złudzenie optyczne, że coś tego.
Mhm.
A pop art to taki Andy Warhol i tak właśnie będę kolejną wystawę próbował właśnie więcej kolorów się bawić w tym właśnie pop arcie i próbował troszeczkę jeszcze jakiś następną wystawę coś troszeczkę wklejać, czyli takie kolaże lekkie robić.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest właśnie ta jedna praca, wisi właśnie taka już na, na tą następną wystawę, ale chciałem ją pokazać, mi się bardzo podoba. Tak próbuję na każdą wystawę coś innego zrobić, żeby, żeby coś nie było to ciągle to samo, nie?
Mhm. Czyli to e, sensu stricte nie są obrazy, to są po prostu e, grafiki, tak?
Tak, to są grafiki.
Mhm.
Grafiki, tylko, tylko to nie jest taka typowa grafika, bo jest używane też farby, po prostu jest i włączona jest grafika, rysunek i, i no tak grafika i rysunek.
Mhm.
Tak bym to, to właśnie określił, nie? Bez takich żadnych tam, żeby o, nurtów wyznaczać, to jest grafika i rysunek.
Mhm. Ile ci czasu zajmuje wykonanie takiego jednego, jednego dzieła? No jest tutaj dzisiaj na tej wystawie jest trzydzieści siedem twoich, dwa, przepraszam, dwadzieścia siedem twoich grafik.
dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem, no.
Ile ci czasu zajmuje wykonanie jednej?
Jeżeli siedzę w domu, na przykład mam wolne, nie, nie, nie pracuję i wstaję rano, bo ja wstaję przeważnie o trzeciej, bo mi się o czwartej tak po kawie zaczyna najlepiej rysować i przeważnie siedzę do dwunastej w południe, o czwartej rano, to jak tego, to takie dwa dni, ale to jest w sumie tak szesnaście godzin, jakby to tak ciągiem policzyć.
Mhm. Dwa dni. Mhm.
Bo to wiadomo, jakieś tam przerwy, tu farba musi wyschnąć, tu, tu ten, więc tego, ale to tak fajnie, bo na samym początku ten obraz jeden jak zaczynałem, to aha, jak, jak, jak zaczynałem obrazy na samym początku robić, taki, taki obraz jeden schodził mi miesiąc czasu, półtora, tymi krateczkami.
Zapraszamy do kadru bardziej. <laughs>
Teraz po tylu latach już te krateczki to mam wprawę, one mi naprawdę szybko idą, więc daję radę po prostu zrobić taki obraz dwa dni, ale siedzę po osiem godzin po prostu przy, przy obrazie, tak.
Mhm. Mhm.
No.
Czy ty jakby planujesz sobie, wizualiz- wizualizujesz sobie te wystawy, bo ty też im nadajesz takie specyficzne bardzo, bardzo tytuły, czyli ty siadając do, do, do danej grafiki już wiesz, że to będzie większy cykl, czy po prostu tworzysz, tworzysz i później stwierdzasz, już mam tego tyle, że mogę zrobić wystawę?
Nie, właśnie, właśnie y, mówiłem na początku do telewizji Opole wywiad, że to jest stricte pierwsza wystawa, y, którą, którą właśnie nazwałem i chciałem właśnie zrobić te dwadzieścia siedem zwierciadeł, więc portrety i, i tu są dwie takie całe postacie, a tamte wystawy były na przykład, że były tryptyki albo dwa obrazy, które tworzyły jedną i się bardziej skupiałem właśnie na, na tych dwóch obrazach czy tryptyku, żeby one całość robiły.
Mhm.
I w sumie tamte były obrazy, ale takie można by powiedzieć, że jedna ściana jest o tym, a druga ściana jest o czymś innym.
Mhm.
A to jest taka stricte właśnie wystawa, że jest y, y, na sto procent pasująca do tytułu. O.
Jest, Marku, takie pytanie, zwłaszcza wyśmiewane w literaturze, aczkolwiek ja nie, ja nie ukrywam, że gdzieś takie mam podejście do sztuki, że lubię wiedzieć, co autor miał na myśli, tak?
Mhm. Tak.
Czy mógłbyś wyjaśnić naszym widzom, co ty miałeś na myśli konkretnie tworząc tą właśnie wystawę?
Mhm.
Co przedstawiają te postacie?
Te postacie, no nie, te, no myślałem, y, początek był taki, że w każdym obrazie myślałem, że będę częścią ja, bo zadałem się, y, robiłem to pod tym pytaniem, y, w którym momencie właśnie życia jesteśmy y, prawdziwi so, sobą.
Może nie co, ale kogo bardziej?
Jest teraz właśnie y, y, te media społecznościowe, wszyscy nakręcają te różne filmiki, TikToki, takie inne właśnie.
Mhm. <laughs> Wszyscy. <laughs>
No, ale ty masz tematyczny, nie? Ale tak naprawdę jak widzę, jak zacząłem oglądać, bo oglądam to, bo jestem ciekawy, lubię być na bieżąco, lubię na przykład, jak rozmawiam dużo z młodzieżą, to ja przez tego na przykład się uczę, co, co teraz młodzież i jak tam śpiewają coś, coś mówią, to ja wiem, co to jest, nie?
Mhm. Mhm.
Że ten, nie?
Mhm.
Ale stwierdzam, że dziewięćdziesiąt procent, no, że ludzkość idzie ku upadkowi i właśnie Kim ci ludzie są tak naprawdę, bo naprawdę oni nie są, nie? I później tak sobie zadałem pytanie, kim my jesteśmy tak naprawdę na co dzień. Że są różne sytuacje, czy w pracy, czy jakieś zdarzenia, czy w głupim sklepie, czy, czy nawet sytuacja gdzieś w domu życiowa, gdzie, gdzie tak naprawdę jesteś sobą w tym, w każdym dniu, czy w którym momencie nie udajesz czegoś, czy musisz tak powiedzieć, bo tak na przykład nakazuje, a nie mówisz, wiesz, prawdy, bo, bo nie, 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 nie przystoi albo coś właśnie.
Mhm. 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 Przybieranie pewnych takich masek, tak? O to ci chodzi.
No właśnie i, i dlatego jest tych, tych zwierciadeł dwadzieścia siedem i tak myślę, że w każdym jest troszeczkę mnie. No i tak miałem właśnie taką y, myśl, taki zamysł, żeby właśnie ludzie oglądając też sobie zobaczyli tam siebie, nie?
Marku, to dwa pytania jeszcze na, na koniec. Pierwsze to, to takie, co ty właściwie robisz z tymi obrazami? No bo mi się pewnie już nazbierało bardzo wiele. Czy ty je gdzieś oddajesz, rozdajesz po znajomych, czy można jakoś twój obraz dostać, czy, czy, a może je sprzedajesz?
Nie, obrazy zawsze znajdują jakiegoś, każdy obraz ma jakiegoś nabywcę. Niektóre, niektóre szkoły, na przykład w Dytmarowie szkoła co roku robi taką licytację na rzecz szkoły i co roku daje na przykład na licytację obraz, bo, bo w szkole z Dytmarowem właśnie tak fajnie współpracuję z tą szkołą.
Mhm.
Daje też właśnie na licytację gdzieś obrazy, gdzieś no można po prostu do mnie napisać, bo nie lubię robić na, na zamówienie. Nieraz robię, ale to bardzo mi ciężko wychodzi.
Mhm.
Jak ktoś u mnie zamówi jakiś obraz, bardzo długo czeka, bo mi się pojawi nowy pomysł i ja chcę realizować to, co jest we mnie, a tak, że coś robię na siłę, to no nie umiem, tak nie?
Mhm.
Długo mi to zajmuje, ale można po prostu kupić te obrazy, są sprzedawane, które nie, to gromadzę w domu, jest magazyn u mojej mamy, jest sporo moich prac właśnie w domu, a niektóre jak umieszczam u siebie na stronce, to nawet nie doczekują wystawy i są, tak jak tutaj jest cztery obrazy już ściągnięte od, od znajomych ze ściany po prostu, bo ich nikt nie widział, a chciałem pokazać je, bo one właśnie do tego cyklu, nie?
Mhm. Aha, aha, tak. Mhm. Marku, jak długo jeszcze będzie można tą wystawę oglądać w Prudnickim Ośrodku Kultury?
Do dwudziestego drugiego kwietnia, cały miesiąc. Od godziny ósmej, jak jest otwarty Dom Kultury, do godziny bodajże ósmej, jak trwają zajęcia tutaj.
Mhm.
Wszystkie to zawsze ktoś jest tam w biurze instruktorów, yy, czy tutaj u góry, że tylko podejść i ktoś tu na pewno przyjedzie yy, i, i pokaże wystawę.
Marku, bardzo Ci dziękuję. Podziwiam w Tobie tą skromność. Zawsze jesteś, nie, nie, nie jesteś, nie jesteś taki, taki napuszony w tym wszystkim. To, to jest piękne. Jesteś bardzo autentyczny. Bardzo Ci dziękuję za to, że mogłem dzisiaj z Tobą porozmawiać. Proszę Państwa, Marek Bień, e, prudnicki e, artysta. Zapraszamy tutaj do Galerii na Poddaszu. Kto dzisiaj nie mógł, to jeszcze przyjść cały miesiąc na to.
Jasne.
Ja Państwu serdecznie dziękuję za uwagę. E, zachęcam do e, obserwowania e, naszego fanpage'a na e, Facebooku Prudnik dwadzieścia cztery, do lajkowania, do udostępniania oraz do e, subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Dziękuję pięknie.
Też dzięki i fajna robotę robisz.
<laughs> Dziękuję.
No, to na razie. <laughs>